Pokój dobro, pozdrawiam Was serdecznie. Jestem z moimi kochanymi studentami w górach. I tak sobie myślę, że my księża czasami nie doceniamy tego wielkiego daru, jakim jest możliwość duszpasterzowania. Wiąże się to często z rozmaitymi pewnie trudnościami dla wielu, ale trzeba przyznać, jest to także wielka radość i nie dajmy sobie tej radości odebrać przez nasze lenistwo, czy zniechęcenie, czy brak efektów, czy może tłumaczeniem się pewnymi napięciami, które są w Kościele, bo takie społeczeństwo, bo teraz taka sytuacja. Po prostu róbmy swoje. Duszpasterzowanie jest czymś tak pięknym, możliwość towarzyszenia ludziom w wierze, w Kościele, wspólne odkrywanie drogi do Jezusa, to jest wspaniała sprawa. Dlatego, kochani duszpasterze, jeżeli oglądacie, to nie poprzestawajmy na tym, co jest cudowne, a co niestety nam przez jakiś czas zostało zabrane i za tym też tęskniliśmy. Oczywiście myślę tu o pandemii. Z drugiej strony, kochani wierni, tak sobie kiedyś pomyślałem, jakie to jest piękne określenie, móc powiedzieć do kogoś siostry i bracia. Wspierajcie nas także, módlcie się za nas i jak trzeba, to nas motywujcie, bo Chrystus Pan powołał nas ze względu także, a kto wie, może i przede wszystkim na was. My, nasze kapłaństwo jest po to, aby wam służyć. Pokój, dobro.